No to co? Jedziemy na Euro. Jest dzisiaj dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i już jutro spełni się moje wielkie marzenie, ponieważ pojadę na mecz Euro razem z moim kolegą Michałem. O dziewiętnastej mamy pociąg z Wrocławia, mm, potem przesiadka w Poznaniu i o pierwszej w nocy wjeżdżamy do Dortmundu z Poznania e, kolejami Intercity. E, generalnie podróż będzie bardzo długa, dziesięć godzin i bez noclegu. Tak wyglądają moje rzeczy na mecz. E, tylko w ten plecak się pakuję, ponieważ no torby raczej nie zabiorę. I nawet o ten plecak się martwię, bo kurczę, powiem szczerze, że nawet nie wiem, gdzie go zostawię. Wiem, że na mecz nie można brać mm, plecaków, więc kurczę, powiem szczerze, że mogę mieć problem. Lecimy. Powiedzmy, że czuję lekki stres, no bo jest to naprawdę daleki wyjazd i szczerze nie wiem, jak to będzie. Michał już jest przebrany w koszulkę. Mamy teraz yy, no, około półtorej godziny na to, żeby dotrzeć z, yy, z naszego lokum do dworca głównego. No i stamtąd już jedziemy do Poznania.
Said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Jesteśmy już w pociągu do Poznania, jeszcze szybko poszedłem do toalety. Także no co, lecimy.
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Dojechaliśmy do Poznania, zaraz wysiadamy, no i co? pięć godzin czekania na kolejny, do Dortmundu tym razem. Lecimy. E, jesteśmy pod Poznaniem Głównym, cztery godziny później. Już trochę zmęczeni tym czekaniem, ale za godzinkę będzie pociąg i, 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 i no i co? I wygodnie będzie, nie? Już się wtedy przeleżymy.
Told me so.
Jest naprawdę bardzo grubo, jest naprawdę bardzo grubo i, i tak będzie przez cały wyjazd, już to czuję. Usiedliśmy w przedziale, ja już jestem po myciu zębów. No i zaraz chyba lecimy w kimę, bo już jest serio późno i trzeba być na jutro wyspanym, także to co, do jutra.
Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianá. Eu vou povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianá. Boa noite, povo.
Wysiadamy. Wysiedliśmy właśnie z pociągu, idziemy tunelem i generalnie jest sporo Polaków. Nie, znaczy, wiadomo, no ci co kupili bilet to są. Jestem ciekaw, ile osób już oddało bilety, kiedy dowiedzieli się, że Polska nie ma szans na dalszy awans. Ale myślę, że i tak będzie sporo ludzi. Mm, także, także, także myślę, że naprawdę będzie, będzie super. Jest sporo policji. Eee, wszystkie ulice są praktycznie obstawione przez policję. No, raczej wiadomo, dlaczego tak jest. Eee, no i bardzo dobrze, generalnie, generalnie już wiadomo, jak było w przeszłości, jakie, jakie, jakie działy się rzeczy. Także, także dobrze, że wszyscy tutaj nas chronią i, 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 i fajnie, że czujemy się chronieni. Początkowo szliśmy z Polakami, teraz już właśnie się, właściwie się rozdzieliliśmy. No i idziemy sami, e, zmierzamy na stadion, żeby sprawdzić, czy je, są dostępne schowki, bo plecaka wnieść nie mogę. Także idziemy to sprawdzić, mamy czterdzieści minut z peronu do stadionu. Także jest naprawdę nieźle, bardzo fajna pogoda, wszystko dopisało, poza wynikiem Polaków. Ale do tego jesteśmy już przyzwyczajeni.
Bardzo podoba mi się infrastruktura wkoło stadionu. Jest naprawdę zielono. Nie spodziewałbym się. Myślałem właśnie, że będzie beton sam, ale jest park. Teraz idziemy właśnie takim, kurczę, nawet labiryntem parkowym. A tutaj jest stadion. Szukaliśmy teraz bramy wejścia. No i na razie nigdzie się nie da wejść. Jest bardzo, bardzo oddalona strefa, e, gdzie można być od stadionu teraz. I dopiero od piętnastej będzie można gdziekolwiek e, wchodzić już z biletem. No i teraz wracamy, e, gdzieś się po prostu przejść, no. Coś zjeść i, i generalnie odpocząć po tej naprawdę męczącej podróży. Jest też tutaj także sztuczna trawa poprowadzona od samego stadionu do centrum.
A wracając spod stadionu do centrum miasta, nagle spotkaliśmy kogoś niesamowitego.
Spotkaliśmy właśnie bardzo z sławnych youtuberów i tutaj e, stąd właśnie no, pomyślałem, że przeprowadzimy szybki wywiad. E, jaki obstawiacie dzisiaj wynik, panowie?
Jak najniższy wymiar kary.
Nie no, zero trzy, zero trzy.
Ale co to znaczy? Nie, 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 proszę obstawić. jeden cztery.
jeden cztery?
jeden cztery.
Okej, okej.
Strzelą!
Jeden trzy.
Ojoj.
Jeden trzy.
E, uważacie, że Michał Probierz powinien zostać na kolejne mistrzostwa?
Tak.
Tak.
Okej.
Na elim- eliminację mistrzostwa.
Musi, nie no, nie no, mu-, musi zostać w końcu selekcjoner, żeby faktycznie cokolwiek zbudować wokół tej reprezentacji, bo zmieniając jak rękawiczki, jak skarpetki, to nie.
Ale mi się to mi się podoba.
Dokładnie.
Mi się podoba faktycznie, ktoś może teraz powiedzieć po tym turnieju, że a, sama atmosferka była, nie było wyników, ale to, że ta atmosfera mimo wszystko wróciła do tej reprezentacji, patrząc na to, jak, jaka forma, e, Boże, nie forma, tylko jaka atmosfera była, raczej nie było w Katarze, no to ja zdecydowanie popieram tę opcję.
Trochę, trochę normalności. Ale mi się bardziej podoba to, że w końcu gramy w piłkę i chciałbym, żebyśmy się nie bali grania w piłkę, tylko grali dalej w ten sposób.
No...
Ja wiem, że...
No słuchajcie, no wszyscy się zachwycają teraz Austrią Ralfa Ra-, Rangnicka, tylko że prawda jest taka, że Rangnick od dwóch lat już pracuje w Austrii i cały pierwszy turniej, jak oni mieli Ligę Narodów z Rangnickiem, to był de facto okres próbny.
Tak.
To był cały turniej był w plecy, ale był przeznaczony na to, żeby ta reprezentacja się nauczyła grać tym pressingiem Rangnicka. No i efekty widzimy teraz gołym okiem. My też się musimy nauczyć Probi Ball.
Robi bol, ale to ładnie brzmi.
Ale w takich meczach o, o nic się gra też według mnie co?
No nie, teraz będzie fajną, fajną Ligę Narodów, już złapali doświadczenie na mistrzostwach.
Tak.
Kolejne eliminacje przed nami. O.
No, chłop chciał nam zadać pytanie, jaki wynik typujemy, a my elaboraty jakieś robimy. No, przepraszamy.
Okej.
Klasyka.
E, nie, i, e, i ostatnie pytanie. E, co uważacie, że zawiodło w meczu z Austrią?
No, defensywa.
Eee, ale oprócz...
No, znaczy nie, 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 ale mamy...
Wiesz co? Ja nie wiem, czy to był do końca trafiony skład też.
Okej. Myślicie, że pomoc, Slisz, Piotrowski, połączenie takie to raczej...
No, ta pomoc w pierwszym meczu lepiej wyglądała.
No to na pe-, myślę, że wybory personalne nie były najlepsze zarówno pod kątem wyjściowej jedenastki, jak i później też
Okej.
Zmiany, nie?
zmiany.
No.
Zmiany moim zdaniem kompletnie nie dały jakiegoś takiego impulsu, niezależnie czy wchodził napastnik, czy wchodził skrzydłowy, po prostu nie było tego, tego czego oczekiwaliśmy od zmian na takim turnieju.
Dokładnie. Szczególnie, że Robert Lewandowski pierwsza raz na boisku.
No, ale to na pół gwizdka z kontuzją.
No, dokładnie tak.
No to też, bo musiał, on teoretycznie miał wieść, no ale co on miał dowieść właśnie, że z kontuzją, no to jeszcze, że musiałby całość to uciągnąć. A u mnie też jeszcze no, były te nieodpowiednie takie czasami decyzje. Takie pod wpływem stresu osobiście.
No i jeszcze, jeszcze jedno pytanie, które mi się teraz nasunęło. Czy myślicie, że gdyby nie kontuzja w meczach sparingowych, czy ugralibyśmy ten Euro więcej?
Nie. Nie, Austrii byśmy nie pokonali. Z taką, z taką Austrią byśmy nie wygrali jeszcze według mnie.
Okej, ale ten, ale ten wynik z Holandią, gdyby ta pierwsza bramka wpadła, to doświadczenie Lewandowskiego?
Też jestem na nie. Tak nas cisnęli.
I ja...
Wiesz, wydaje mi się, że teraz w tym momencie już nie ma co gdybać z tym tematem mimo wszystko, bo
Okej.
Ale gdyby ktoś kazał stawiać, to jeszcze, no powiedziałbym, że nie.
Znaczy dla mnie zostać jakby po strzelonej bramce wysoko. Tylko dlaczego takie mentalnie jest od razu, że trzeba się cofnąć yy, piętro niżej.
Aha.
No właśnie to się zmienia teraz i oni nawet Probierz mówił, że się nie cofamy, tylko gramy, to mi się podoba.
A to, a to... Tak, no i właśnie to, to właśnie, że to powinno być takie od razu i wtedy dusisz w zarodku, strzelasz na dwa zero i wtedy można myśleć najwyżej o piętro niżej, osobiście według mnie.
tak zdroworozsądkowo myślę, że każdy z nas tutaj przed tym meczem z Holandią raczej typował, że przyjeżdżamy tutaj pozwiedzać miasta i dostać trzy, trzy porażki, a miło nas zaskoczył ten mecz z Holandią, to rozbudziło ten apetyt na Austrię, niektórzy powiedzą, że znowu daliśmy się nabrać.
Okej. Dokładnie. Tak. Tak. Znowu ten balonik zaczął się pompować, znowu.
No i pewnie tak było, pewnie, pewnie tak było, ale, ale no nie, no ja, ja uważam, że nie.
Okej, okej. No to dzięki w takim razie, dzięki. Dzięki. Trzymaj się. A Ogólnie nadal nie mogę uwierzyć w to, co się stało. E, spotkaliśmy Lacha, N tjxioma i Zioberra. Jakby dla mnie to jest dalej niesamowite dosłownie, co nie? Że nawet ich nie szukaliśmy, a ich spotkaliśmy. E, teraz idziemy coś zjeść do Maka i... bo serio, jesteśmy głodni. No i przy okazji się napić, e, no i później dalej będziemy szukać czegoś, nie wiem, ewentualnie jakiś pochód czy coś, gdzieś posiedzimy, po prostu żeby jakkolwiek ten czas spędzić. No i potem już yy, na stadion. To już się pierwszy mecz Polska-Francja odbywa, chłopaki haratają w gałę. Byliśmy teraz koło strefy e, kibica Euro przy dworcu. E, jest sklep Euro, ale nieciekawe są rzeczy, także nic tutaj, nic tutaj nie kupimy. Gadaliśmy teraz z bardzo miłym panem, od niego dostaliśmy informację na temat pochodu kibiców polskich na stadion. Także właśnie idziemy w to miejsce, gdzie będziemy się grupować.
Pierwszy raz widzę Saturna od chyba siedmiu lat. No. W Niemczech funkcjonuje nadal. Już, już widać, że to miasto zaczyna żyć tym meczem. Pełno Francuzów, pełno Polaków. Bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo wszystkich, wszystkich nacji w ogóle. Niemcy, Francuzi, yy, byli
Polska góra!
Byli Turcy, naprawdę, kurde, wszyscy naraz, nie? W jednym miejscu, naprawdę niesamowite, niesamowity, niesamowity klimat. Pierwszy raz w takim czymś uczestniczę, naprawdę niesamowite to jest. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Atmosfera jest niesamowita, to jest coś pięknego, jeszcze nigdy w takim miejscu nie byłem. To jest niesamowite! Teraz długie, duże tłumy idą. Zrobiły, zrobiły się dwie grupy. My idziemy z Polakami, a Francuzi idą po drugiej stronie. Już za cztery lata, już za cztery lata Polska będzie mistrzem świata. Polacy! To my, to my, Polacy! Słuchajcie, jesteśmy przy stadionie. Szliśmy taką pielgrzymką spod samego centrum. Idziemy teraz pod stadion. Jest masa osób, masa osób, naprawdę. Jest no niesamowicie, powiem szczerze. I, i idziemy teraz do naszej bramy. Także, także zaraz się widzimy, jak już będziemy wchodzić przez bramki.
Stadion miał naprawdę wiele wejść i kilka razy się zgubiliśmy, ale w końcu po dwudziestu minutach udało nam się dotrzeć do właściwego wejścia na trybunę.
Jesteśmy na miejscu, okazuje się, że siedzimy na samej górze stadionu. Jest tak ciężko tutaj dotrzeć. No i generalnie jest wysoko. Sami zobaczcie. Urbański! Ogólnie jest bardzo głośno i nic nie słychać. Wszyscy drą mordę. Jeszcze cały stadion nie jest pełny, ale już, już nie, niedługo. Niecałe pół godziny do meczu. Atmosfera gęstnieje. Marsz, Dąbrowski! Z ziemi włoskiej do Polski! Za twoim przewodem złączył się z narodem Polski! Przewodem! Po prostu to jest coś niesamowitego. No i co? No i zaczęli, zaczęli! Polska! Polska! Francja na razie nas ciśnie mocno, naprawdę.
Ja pierdolę, ale to było dobre. Panowie pod nami mówią, że Austria jeden zero, jest ósma minuta, także Austria bardzo mocna, to jest w ogóle tak mocna grupa, więc nie ma szans, żebyśmy z niej wyszli. No nie było w ogóle szans, no szanujmy się. Ale go minął, ja pier... O Boże! Jest! In television only. Koło mnie siedzą pan, panowie z Niemiec, naprawdę bardzo, bardzo mili. Pogadałem chwilę z nimi teraz i przekonuję się, że naprawdę super ludzie są na tych stadionach. Tak blisko. O, żółta kartka. Na razie mimo dużego pressingu Polska naprawdę bardzo dobrze się broni. To jest duży plus jak na razie. Ludzie chyba nie ogarniają, że to nie jest przerwa, tylko trzydziestosekundowa przerwa na nawodnienie organizmu. I wychodzą. Ja pierniczę. O ja pier... O. O kur... Jest! Kolejna sytuacja, już chyba, nie wiem, dziesiąta. Koniec pierwszej połowy, zero zero. Stewardzi stoją przy słupkach, chroniąc je przed potencjalnym e, przy, przypięciem się do nich przez aktywistów klimatycznych. Co można powiedzieć o pierwszej połowie, to naprawdę dużo szczęścia ze strony Polaków, bo naprawdę były liczne sytuacje Francuzów i moim zdaniem to jest naprawdę szczęście, że dalej jest remis. Natomiast jestem optymistycznie nastawiony na drugą połowę. Mam nadzieję, że wyjdą, dalej będą walczyć, ale jaki wynik, tego nie dam rady przewidzieć, naprawdę. I zaczynamy drugą połowę. Skorupski naprawdę dobra teraz interwencja. No ja bym, ja bym chyba w najbliższym czasie postawił na bramkę dla Francji. Wszystko do tego zmierza. Będzie kartka dla Probierza. No się trochę pan Michał wkurzył. Oj, pozostawiony zupełnie bez krycia Rabiot. Bez krycia też. Niestety mamy karnego dla Francji. To musiało się stać, to musiało się stać. Na boisku melduje się Antoine Griezmann.
Co tu się dzieje? Co tu się wydarzyło? Słucha waru! Słucha, słucha waru! Może być rzut karny dla Polski! Jest! Mamy rzut karny!
A few moments later. Twelve seconds later.
Będzie drugi raz! Mamy powtórkę z Kataru! Jest! Mamy gola! Mamy gola! Lewandowski! Jest! Mamy remis! Chociaż tyle! No chociaż jeden jeden. Generalnie co mogę powiedzieć po meczu? No nie przegraliśmy. Gra była w miarę. Myślę, że naprawdę postawiliśmy się Francji. Mimo tego, że gola zdobyliśmy z rzutu karnego, to naprawdę nie jest yy, zły sposób zdobycia bramki. No ale mimo wszystko, no żegnamy się z Euro, co było już wiadomo przed meczem. Ale myślę, że gra w meczu z Holandią, jak i z Francją napawa optymizmem. A natomiast co do meczu z Austrią, to no Austria jest bardzo mocna, co pokazała teraz przed chwilą w meczu z Holandią, nie? Więc myślę, że naprawdę jest, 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 jest nadzieja na tą, na tą reprezentację. I warto, warto takie wyjazdy robić, bo naprawdę dużo ludzi się poznaje, dużo ciekawych osób i jest super. Także do zobaczenia na peronie.